Patron to dla społeczności każdej szkoły postać szczególna, którą warto naśladować. Zespołowi Szkół numer dwa patronuje Mikołaj Rej, pisarz, który jako pierwszy tworzył swoje dzieła w ojczystym języku. Uczniowie tej placówki wraz z dyrekcją, nauczycielami i zaproszonymi gośćmi jak co roku obchodzili Dzień Patrona, mający na celu oddanie hołdu tak wybitnej postaci w dziejach naszej literatury.
Dzień Patrona rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika. Następnie społeczność szkolna przemaszerowała do Centrum Kultury i Promocji, gdzie odbyła się część oficjalna. Uczestniczyli w niej dyrekcja placówki, wicestarosta kraśnicki, grono pedagogiczne, pracownicy szkoły i uczniowie. Jaką wartość dla szkoły stanowi Dzień Patrona?
Jest to taki dzień zastanowienia się nad funkcją szkoły i jej roli w dzisiejszym świecie. No nie jest łatwo dzisiaj sprostać wymaganiom i wymaganiom oświatowym, ale też wymaganiom rodziców, całej społeczności rejowskiej. Ale wydaje mi się, że mamy naprawdę bardzo dobrą młodzież, zdolną młodzież, która kierowana przez wspaniałych nauczycieli, pedagogów może osiągać sukcesy nie tylko naukowe, bo jak widzieliśmy, jest również to pokazana ta strona artystyczna, możliwości tkwiące w młodych ludziach i to całe spektrum ich zainteresowań.
Podczas uroczystości głos zabrali zaproszeni goście, którzy wyrazili podziw wobec stale rozwijającej się działalności edukacyjnej placówki. Na zakończenie uroczystości młodzież z Reja zaprezentowała się z pomysłowym spektaklem teatralnym.